No i zapalają się czerwone światła. I rozpoczynamy Grand Prix Japonii. I chyba dobry start Szykuca, dobry start Jacoba. Simon utrzymuje się na trzeciej pozycji, tak samo jak Shrek. Wojtek również utrzymuje się na piątej pozycji, bardzo bezpiecznie. Coś tam z tyłu się dzieje.
Tak, widziałem, lotka poleciała, ale nie jestem pewien od kogo. Widzimy teraz też przy okazji zamianę pozycji między Chrzanem a Ojkiem.
Prawdopodobnie kierowca Ferrari, to jest Czesio.
Chrzan z dobrym startem, dwie pozycje do góry, więc to jest dobry, dobry dla niego aktualnie performance.
Kolejne lotki poleciały, tym razem kierowcy McLarena, to jest Baku.
No widzimy na tych pierwszych kółkach, dużo się dzieje. Tak naprawdę czołowa dwójka troszkę bardziej odjechała, bo już na 70 od Simona i Shreka. No i co?
Tutaj Chrzan próbował się wcisnąć, no i Chrzan niestety z uszkodzoną lotką prawą, niestety, no to może być bolesne dla tego kierowcy. Wyjechał nam, no, na mediumach, teraz będzie musiał zjechać nam do boksu i pytanie brzmi, jakie opony sobie wybierze? No chyba że będzie próbował dojechać nam pierwszy stint z uszkodzonym bolidem. Już stracił nam jedną pozycję, aktualnie piastuje pozycję numer 12. Żółte flagi.
Nie pozwalając, to chyba Vettel. Oj, chyba tak, Vettel urwane, ojej, urwana lotka, to widać.
Tak jest. No i panowie, ta trójka panów, Rozjemca, Simon i Wojtek, no oddalili się.
Wydaje mi się, że teraz może być dalej, oj, będą jechali side by side i
Bardzo blisko Wojtek z uślizgiem! No i Wojtek znaczy nie odpada nam z wyścigu, ale straci nam naprawdę dużo.
dive'em, że tak powiem, lekkim dive'em do nawrotu byłoby to zupełnie inaczej. Ale on zaatakował.
Simon wyprzedza teraz Rozjemcę.
Tak, Simon wyprzedza rozjemcę i jeszcze będzie atakował Szaku.
Szaku!
I czy to mu się...
Od zewnętrznej, teraz wewnętrzna i udaje mu się.
Tak, i udało mu się.
I teraz Oik będzie szykował się do ataku. Tak jest, wyprzedza nam w DRS-ie Rozjemcę i znajduje się na piątej pozycji.
Szaku pali tego overtake'a jak dziki, to samo robi Simon. Jadą aktualnie side by side do pierwszego zakrętu. I jest lekki kontakt, ajajaj.
Lekki uślizg i Simon niestety. Simon utrzymuje się, właściwie zyskał tę jedną pozycję na rzecz Rozjemcy, ale tuż za nim znajduje się Tetrycy z lepszym wyjściem i wyprzedza nam jeszcze przed DRS-em. No i Simon wraca nam na siódmą pozycję, a Tetrycy naprawdę niezły wynik, już pozycja numer 6 i będzie zbliżać się nam do Dino. No, bardzo blisko będzie, od wewnętrznej, od zewnętrznej, od zewnętrznej.
I będzie od zewnętrznej.
No i odpuścił nam Szykuc. A więc Shrek wzbija się na pierwszą pozycję.
I udało się. Chociaż trzeba powiedzieć, że straci dużo. Tak tak czy siak, bo on jako jedyny ma bardzo dużą tą stratę, czyli 25 punktów.
Tymczasem do ataku przymierzał się Tetrycy na Dino i wyprzedza go dzięki DRS-owi. Znajduje się aktualnie na piątej pozycji. Dojeżdża nam już do prostej startowej, tak samo jak Shrek. No i Szykuc wygrywa nam 13. rundę splitu F3 eSport Racing Series. Zaraz za nim znajduje się Shrek, potem mamy Szaka, Oik na czwartym miejscu przez kary, no i zaraz Dino będzie nam dojeżdżać już do samego końca. Prosta startowa i teraz sytuacja z karami. Dino piąta pozycja, szósty Simon, siódmy Tetrycy, no i Czesio wyprzedza nam i Tetrycego, i Simona dzięki temu, że kar nie miał. Piotrowski dziewiąta pozycja, no i Chrzan teraz zbliża się już do mety. Pozycja numer 10, Wojtek 11, Rejfa będzie tutaj 12, Rozjemca 13, raczej te kary nic nie zmienią. Tak jest, Rejfa 12, Rozjemca 13.